Wioska na skraju gęstego lasu była strzeżona przez starego strażnika latarni. Każdej nocy zapalał on światło, które rozświetlało mgły i chroniło mieszkańców przed nieznanym, budząc w nich poczucie bezpieczeństwa. Pewnego dnia rozeszła się wieść, że gdzieś wśród codziennych przedmiotów ukryty jest bezcenny klejnot. Ludzie przeszukiwali domy, pola, stajnie, a nawet strychy, ale nikt niczego nie znalazł. Strażnik uśmiechał się tajemniczo, gdy pytano go o skarb, nie zdradzając niczego. Pewnej nocy ciekawska dziewczynka imieniem Lena postanowiła zapytać go wprost. Strażnik wręczył jej zagadkę. To, czego szukasz, widzisz codziennie, a jednak nie rozpoznajesz. Świeci, lecz nie jest gwiazdą. Strzeże, lecz nie zamyka. Lena długo myślała, aż w końcu spojrzała na latarnię. Weszła do środka i odkryła, że szklana kula, przez którą przebijało się światło, mieniła się wszystkimi kolorami. Klejnot był tuż przed oczami wszystkich, ukryty w blasku codzienności. Od tej pory Lena wiedziała, czasem największy skarb to to, co już mamy, a prawdziwa wartość kryje się w prostocie i codziennym blasku.